Ludu naszego umiłowanego Zbawiciela, pozostańcie w granicach Najświętszego Serca naszego Pana, gdzie będziecie chronieni przed nieszczęściami towarzyszącymi uciskowi w tych dniach. Wojny i pogłoski o wojnach docierają do każdego narodu, ponieważ niedźwiedź. Rosja nie może zostać ujarzmiona. Ludu Ameryki, przygotujcie się na zagrożenie wywołane opadem jądrowym. Nadchodzi wojna nuklearna, ponieważ Ameryka stała się celem zniszczenia. Módlcie się o miłosierdzie Boże, gdy otrzymujecie pieczęć Bożą na swoim czole. Boska ochrona otacza resztę. Umiłowany ludu Boży, niech wasze modlitwy nie ustają. Antychryst zaprowadzi fałszywy pokój, gdy powstanie z popiołów tego świata, z dominacją, która zostanie podana wraz z jego znakiem potępienia, co będzie pod pozorem zmowy i konieczności dla rzeczy tego świata, który przynosi śmierć duszy. Znak bestii rozpocznie panowanie Antychrysta. Uznajcie swoich aniołów stróżów, którzy wam towarzyszą i poprowadzą was w bezpieczne miejsce w tych niebezpiecznych czasach. Z obnażonym mieczem stoję w pogotowiu wraz z mnóstwem aniołów, aby was bronić przed niegodziwością i zasadzkami diabła, którego dni są nieliczne. Tak mówi wasz czujny obrońca, święty Michał Archanioł.